Podobne zjawiska mogą wystąpić również w przekopach przy zbliżaniu się do pokładu węgla. Tu widzimy, że zbliżono się na niewielką odległość do pokładu węgla i na tej samej zasadzie co poprzednio nastąpiło rozluzowanie, spękanie i przerwanie półki skalnej, co zapoczątkowało wyrzut gazów i skał. Żeby zapobiec takim wypadkom, należy przodek przekopu zatrzymać w odległości 2 metrów od pokładu i otwory strzałowe usytuować tak, aby jednym strzelaniem odsłonić pokład węgla. Przy tej metodzie może nastąpić wyrzut, ale spodziewany i kontrolowany. Przystępujemy wówczas do zabezpieczenia kawerny. Polega to na częściowym usunięciu mas powyrzutowych, wypełnieniu wolnej przestrzeni gipsem lub kamieniem, a następnie rurą doprowadzoną przez otwór wiertniczy wprowadza się do kawerny masę betonową. Jeśli wyrwy w stropie są niewielkie i nie przekraczają wysokości 2 metrów, można je zabezpieczać drewnem. Po przejściu przodkiem przekopu poza pokład zagrożony należy wykonać roboty strzałowe w spągu, aby przestrzelić półkę skalną do pokładu węgla dotąd, aż pokład oddali się na odległość większą niż 2 metry. Wyrzuty następują w strefie pokładu silnie nasyconej gazem. Można ją napotkać podczas wiercenia otworów w węglu. Wówczas przewód wiertniczy wpada nagle w miękką strefę węgla, z której gwałtownie wyrzucona zostaje pewna ilość gazów i zwiercin węglowych. Powoduje to również zakleszczenie przewodu wiertniczego. Zjawisko to, określane jako wydmuch gazów i węgla, uważa się za objaw zagrożenia. W czasie urabiania może bowiem nastąpić wyrzut gazów i skał, gdy na nieurobioną część calizny przy przodku działa ciśnienie gazu, powodując zniszczenie półki skalnej. Podstawą profilaktyki jest rozpoznanie warunków naturalnych. Dla pomiaru ciśnienia gazu w przodkach kamiennych wykonuje się otwór wyprzedzający, najczęściej równolegle do osi projektowanego wyrobiska. Wylot otworu zabezpiecza się przez zacementowanie w nim rury obsadowej, do której przykręca się zawór z manometrem i głowicą przeciwwyrzutową. Rdzeń z otworu wiertniczego analizuje się pod kątem dyskowania i kruszenia się piaskowca oraz występowania warstw węgla. Określa to skłonność piaskowca i węgla do wyrzutów gazów i skał.
Skłonność wyrzutową w pokładach węgla można ocenić przez zbadanie próbek zwiercin pobranych z otworów badawczych. Przesiane zwierciny jednej frakcji wsypuje się do pojemnika zamykanego hermetycznie. W laboratorium określa się zawartość gazu w węglu. Powyżej 8 metrów sześciennych gazu w tonie czystej substancji węglowej świadczy o skłonności wyrzutowej. Również z ociosu pobiera się próbkę węgla do pojemnika plastikowego. Laboratoryjnie bada się ją pod kątem zwięzłości węgla i innych własności fizyko-mechanicznych. Węgiel bardzo kruchy jest skłonny do wyrzutów. W prowadzonych przodkach należy wyznaczyć strefę zagrożoną wyrzutami gazów i skał. W tym celu wierci się otwory badawcze. W przodkach kamiennych po każdym postępie robót wykonuje się co najmniej dwa, jeden w osi, a drugi prostopadle do pokładu węgla. W tych otworach mierzy się ciśnienie gazu. W przodkach korytarzowych przyścianowych prowadzonych w węglu wykonuje się po każdym postępie robót co najmniej dwa otwory badawcze długości 3 metrów. Jeden w osi, a drugi w narożu wyrobiska. W ścianie otwory badawcze wierci się w odległości nie większej niż 25 metrów. W otworach tych wykonuje się pomiar ciśnienia gazu i intensywności desorpcji. Do określenia wskaźnika intensywności desorpcji pobiera się zwierciny z dna otworu i przesiewa się je przez 2 minuty, żeby otrzymać jednakową frakcję. Tymczasem w wykonanym otworze mierzy się ciśnienie gazu przy pomocy specjalnego przyrządu odpowiednio uszczelnionego. Co 30 sekund odczytuje się na manometrze przyrost ciśnienia gazu. Następnie okresowo pobiera się gaz z pokładu węgla jako próbkę do analizy chemicznej. W taki oto sposób gaz z calizny węglowej dostaje się do zamkniętej części końcówki otworu badawczego. Wracamy do badania desorpcji. Przesiane zwierciny zamyka się w małym pojemniku. Desorbujący ze zwiercin gaz kanalikiem kieruje się do rurki wypełnionej częściowo cieczą.
Wypycha tę ciecz, a na podziałce co 30 sekund przez 2 minuty odczytuje się przyrost desorpcji. Wyniki wpisuje się w notesie osoby prowadzącej pomiar i na tablicy w przodku. Jeśli zostały przekroczone dopuszczalne wskaźniki, świadczy to o wejściu przodkiem w strefę zagrożenia, które trzeba natychmiast likwidować. Stosuje się metody aktywne, np. wiercenia odprężające, specjalne roboty strzałowe lub technologiczne, np. eksploatację odprężającą. W wyniku takiej eksploatacji górotwór w sąsiedztwie urabianego pokładu ulega spękaniu, a sąsiednie pokłady węgla zostają odgazowane i odprężone. Nadmiar gazów wydzielających się do wyrobiska jest ujmowany otworami drenażowymi i rurociągiem odprowadzany poza rejon. W metodach technologicznych ważne jest prawidłowe prowadzenie robót górniczych, wyprzedzenie ściany chodnikiem minimum 15 metrów. Front ścianowy należy prowadzić prostolinijnie, ocios węglowy powinien być opięty, likwidacja wyeksploatowanej ściany powinna następować przez pełny i systematyczny zawał stropu lub podsadzkę suchą, pełną. Wyrobiska korytarzowe w pokładach nachylonych powinny być prowadzone na upad, aby uniknąć wpływu niekorzystnych sił grawitacyjnych na rozluzowanie calizny. Działania profilaktyczne, prognozy i analizy oraz pełną dokumentację stanu zagrożenia wyrzutami gazów i skał wykonuje odpowiedni dział techniczny kopalni. Instalacja geofonu w otworze wiertniczym wykonanym w górotworze. Geofony rozmieszczone we wszystkich rejonach na dole są połączone przewodami z aparaturą na powierzchni. Pracownicy kopalnianej stacji geofizycznej mają stały nasłuch aktywności sejsmicznej górotworu. Aparatura sejsmologiczna pozwala na automatyczną rejestrację wstrząsów górotworu spowodowanych prowadzoną eksploatacją górniczą. Stwierdzenie na ekranie monitora wzrostu aktywności sejsmicznej górotworu względnie pojawienie się wstrząsu na rejestratorach świadczy o wzroście zagrożenia. Należy o tym natychmiast powiadomić dyspozytora kopalni.
Uwaga załoga, wyrzut w rejonie przekopu C.
Sygnał ostrzegawczy z centralki i stwierdzenie wzrostu zawartości gazów w wyrobiskach powoduje, że dyspozytor włącza system alarmowy.
Wycofują się z użyciem aparatu.
Jeżeli nastąpi wyrzut, rozpoczyna się akcja ratownicza. Górnicy wycofują się w aparatach ucieczkowych. Gdyby aparat ucieczkowy okazał się niesprawny, należy korzystać ze stacjonarnych aparatów wężowych rozmieszczonych w wyrobiskach wzdłuż rurociągu sprężonego powietrza i oczekiwać pomocy. Wycofująca się załoga powinna skontaktować się z kierownictwem akcji lub dyspozytorem. Aparaty uniemożliwiają rozmowę, więc istnieje system porozumiewania się stukaniem w mikrofon telefonu.
Dyspozytor. Proszę zawiadomić kierownictwo kopalni. W przekopie C nastąpił wyrzut. Na hasło wyrzut.
Dobra. Brama 1.
Proszę mnie połączyć z zastępem ratowniczym.
Akcja ratownicza trwa. Jej powodzenie zależy w dużej mierze od umiejętności posługiwania się sprzętem samoratowania i sprawności w pokonywaniu różnych przeszkód. Dlatego w kopalnianych stacjach ratowniczych przeprowadza się treningi w warunkach pozorujących trudne sytuacje dołowe. Okresowe szkolenia prowadzone są przez instruktorów ratownictwa. Chodzi o to, by nawet niebezpiecznym zjawiskom naturalnym, takim na przykład jak wyrzuty gazów i skał, przeciwstawić skuteczne działania zapobiegawcze i obronne. Od każdego górnika na każdym stanowisku zależy bezpieczna praca w kopalni.